Z Ewangelii według świętego Łukasza. Apostołowie prosili Pana: wzmocnij naszą wiarę. Czasami nam się wydaje, że wiarę wzmacnia się przez to, że człowiek wykona pewnego rodzaju ćwiczenia, że podejmie się jakichś zadań, że jakieś challenge wykona, że będzie się więcej modlił, albo więcej pościł, albo więcej chodził do kościoła, albo podejmie jeszcze jedną inicjatywę, albo ściągnie jeszcze jedną aplikację, albo zrobi coś zewnętrznego i wtedy ta wiara będzie rosła. Będzie się więcej spotykał z innymi, więcej czytał Pismo Święte, więcej rozmawiał o Bogu. Tymczasem apostołowie wiedzą, że nie w tym rzecz. Apostołowie mówią: albo wzmocnisz naszą wiarę, albo nam dasz tą łaskę, albo dalej będziemy wierzyli tak słabo jak teraz. Czyli odważnie oddają całą inicjatywę swojemu Bogu. I oczywiście o wiarę trzeba się troszczyć, pielęgnować ją, podtrzymywać, modlić się więcej, pościć więcej, a nawet pościągać sobie różne pobożne aplikacje, ale ta wiara urośnie tylko wtedy, gdy dostaniemy łaskę. Więc pierwsze, co trzeba robić, to prosić o łaskę, mówić: wzmocnij naszą wiarę, o to Cię prosimy. Do zobaczenia jutro.